Siemano, z tej strony Bulwersor, a to jest mój pierwszy odcinek, ogólnie pierwszy odcinek z serii The Binding of Isaac, ale też pierwszy odcinek na moim kanale, więc proszę o wyrozumiałość. Tak więc zaczynamy. Jak widzicie, nie za dużo grałem, ale grałem. Wejdziemy sobie tutaj do pokoiku. Nie wiem, co to jest, nerka? Nie, to jest fasola. Nie wiem, co daje, ale mamy fasolę. Muszki. Mówiąc o moim kanale. Kanał na YouTube mam dość długo, ale no jakby to powiedzieć, wpadłem na pomysł, żeby zacząć nagrywać filmiki, bo to niezła frajda. Granie to coś, co lubię, a lubię bardziej, jak ludzie patrzą na to, co robię, więc dlatego nagrywam. Czasem mogą być lagi, ale nie wiem, co się dzieje z tą grą. Zacina się czasem. I też to nie jest wina sprzętu. Wiem, że nie ma dźwięku, bo ja nie lubię grać w tą grę z dźwiękiem. Sorry bardzo, jak będziecie chcieli dźwięk, to proszę do mnie pod tym filmikiem komentarze. A jak nie będziecie chcieli dźwięku, to też pod tym filmikiem bez dźwięku. Tak więc tutaj mamy pierwszego bossa już. Wiem, że nie jestem za bardzo wygadany, ale trema, pierwszy filmik, te sprawy. Każdy rozumie. Teraz... O, straciłem życie. Kurczę. Ta fasola chyba daje mi to, że jak stracę serduszko albo w ogóle uderzą mnie, to robi jakiś, o właśnie, taki wybuch. O, już straciłem o. Straciłem już półtorej serduszka, więc trzeba się teraz trzymać z daleka, bo trzeba oszczędzać te życie na późniejsze poziomy, w których będzie już trudniej. Nigdy nie przeszedłem całej gry, no do matki, no. Sorry za te nono bez przerwy. Jak widzicie, pokonaliśmy tego bossa. Niedługo pewnie będą następni. O, podniosłem serduszko. O, bat, beach, nie wiem. Szybciej strzelam. O kurczę, nie podniosłem serduszek, tam zapomniałem. Ho, nie wiem, co oni tu jaką pokazują? Chyba tak.
Trzecia minuta jest. Wiecie, gram do śmierci. Nie będę, jak stracę, to nie będę zaczynał od nowa, gram do śmierci. Jak przegram, a nie jak stracę. Mój błąd. Nie opłaca się płacić pieniądze. Ojejciu, ale zepsułem. Ale facepalm, no normalnie, żebyście to widzieli. Hops, o tutaj. Po zabiciu takich potworków mogą zostać właśnie takie nóżki bez głowy i rączki, a te, które krwawią, strzelają, więc takie, no, nie wiem jak to nazwać, działka na nogach. Jak ktoś w ogóle zobaczy ten film, bo mogę się założyć, że nie będzie się cieszył za dużą popularnością, to można mnie spotkać na Steamie pod nickiem takim samym jak na YouTubie. O, więc dla tych, którzy zobaczyli ten link, gratulacje, ten filmik, o nie, o. Chyba jednak zagram drugi raz, wiecie, bo coś tutaj zwaliłem i to po całej linii. No, proszę, gdzie, okej. Pójdziemy sobie w lewo. O, skrzyneczka, tylko klucza nie mam. Gratulation. O! Ten i ten jest uśmiechnięty, oni są. Dobra, jakby tak to rozegrać, żeby rozwalić. A taka zrobimy. Bach. Oj, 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 oj. Get out. A. Tego już zabiłem. Raczej tych czterech, czy tych dwóch, nie wiem. O. Dobra. W ogóle to do nagrywania filmików brat mnie zachęcał, bo mówił często, że gadam sam do siebie albo do gry, więc mam teraz do kogo rozmawiać, bo mam nadzieję, że ktoś mnie będzie oglądał. O, i mamy klucz do skrzyni. Otwieramy teraz tą skrzynię. Bomba i 3 dolary, nie wiem, pieniążki, złoto, kasa, hajs. O, kurczę, mini bosik. Bomberman! Jak ja to lubię. Nie ukrywaj się. Chodź, chętnie cię zabiję. Namoczę cię swoimi łzami. Wow, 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 stary. Ale ponoć to.
O, ale ładnie mi wyszło. O, zaraz... Nie, no, kurczę, no. Nagram tym razem 15 minut, nie wiem. Nie mam ograniczenia czasowego, ale nagram chyba 15 minut może. Jak teraz zginę szybko, to jeszcze raz, a jak będę długo grał, to aż do zginięcia. Wiem, że lamię w tą grę, bo jakoś nie za dobrze mi się w to gra. Raczej gra fajna, gra fajna, ale no ogólnie lamię, nie umiem w to grać. Czasem są właśnie po wejściu do pokoju są takie lagi, jak widzieliście, przycięło ich. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Wszystkie gry śmigają na full detalach, a ta akurat musi się ściąć. No. O, chyba wam trochę ucięło trochę wam mojego okienka ze Steama, ale nie wiem. Komunikat, że kolega gra w grę. Świetnie. Wow, wow. Ale kulka. <laughs> Ajajaj. Ja. To, o. Hopsa. O, sorry, że się tak zamyśliłem, nic nie gadałem. Często takie skupienie, jak unikam strzałów. O, właśnie teraz znowu taki lag był perfidny. Zamyśliłem się, jakby tutaj unikać kuli. No, nic nie mówiłem. Gier mam dużo, więc no mówię, proszę wskoczyć na mojego Steama i zobaczyć, jakie mam gry i zaproponować jakąś serię, jak oczywiście ktoś będzie chętny. Z góry od razu dziękuję za pozytywne, ale te komentarze. Jeśli ktoś źle to skomentuje lub da złą opinię, rozumiem, nie nagrywałem za dużo. A <clears throat> wiem, że ludzie są tacy wybredni co do materiałów, więc zrozumiem każdą opinię, dobrą czy złą. No, jak teraz widzimy, bosior. Jeden chyba z takich prostszych według mnie. <clears throat> Robi kupę na środku drogi i nie da się przejść czasem. O, widzieliście? To właśnie cały boss. Te krzyżyki chyba tam z tyłu to odbyt, nie wiem. <laughs> O! Get out, get out, get out! A! Ale mnie ścisnął.
Z dwóch stron nie wzięli. O, pięknie, pięknie. O, o. Muszę się tutaj odblokować, bo zaraz rozwalam te kupy, to może serduszko wypadnie. O, o, o. Rozwaliłem mu jeden kawałek. Kurczę. Dobrze. No chyba... Jaja chyba se robicie, no. Wiem, że lamię i zaraz <clears throat> chyba nie będzie tego filmiku na YouTubie. Ale jak będą złe opinie, to no, przyjmę to na klatę. Pierwszy filmik nie zawsze jakoś dobrze idzie. No, więc za te niedoskonałości przepraszam z wszelkiej strony, z wszelkich stron, z wszelkich stron. Dobra, by the way, gramy. Wow! Łzy i laser. Myślałem kiedyś, że tylko laserem da się strzelać. Coś zmienili? Nie, zdaje mi się. Można tak spam robić tym laserem, no proszę. Nie wiem, tu za poświęcenie się dostaje się skrzynkę, ale o. O, serducho. O. Serce dzieci nam wypadło. Mam nadzieję, że jakiś prosty boss będzie, bo na jedno serduszko. Chociaż jak się postaram, to może mi nawet dobrze pójdzie, wiecie? <clears throat> Teraz jak zginę, to będzie koniec. Już skończę. O, dobra, zginę już przy tym bossie. Chociaż trzeba go na dystans trzymać. Kurczę! Dobra, kończymy. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Siemka.